Rozdział 11. Nazajutrz rano Henryk pożegnał Joannę i poszedł na stację kolejową w Piotrkowie. Wsiadł w pociąg i pojechał do Łodzi. Prosto z dworca, nie wstępując nawet do swego mieszkania, udał się do Muzeum Archeologicznego na Plac Wolności. Wszedł do gabinetu numizmatycznego i powiedział, że chce się widzieć z magistrem Bernardem W. Po chwili zjawił się Bernard. Wysoki mężczyzna, lat 40, o łysiejącym czole i szerokich ustach, skłonnych do gadulstwa i uśmiechu. Na nosie miał okulary nieustannie zsuwające mu się w dół. Poruszał się trochę niedźwiedziowato, ale jednocześnie z dużym wdziękiem. Był to znakomity naukowiec, wielki znawca starych monet i metali. Henryk poznał go kiedyś przez jednego ze swych przyjaciół, archeologa, z którym uczestniczył w ekspedycji wykopaliskowej na Pomorzu. Chciałem panu pokazać starą monetę, którą miałem szczęście odnaleźć, powiedział Henryk, wręczając Bernardowi srebrną blaszkę wziętą z biurka Marczaka. Naukowiec poprowadził Henryka do swego gabinetu, gdzie znajdowało się mnóstwo szaf z dziesiątkami półeczek. Tutaj w wąskich szufladach leżały tysiące starych monet. Setki monet leżały na stołach. Bernard klasyfikował je, opisywał, segregował. Usiedli obok wielkiego biurka. Bernard wziął do ręki pieniążek przyniesiony przez Henryka i oglądał go przez lupę. Badał monetę długo i dokładnie. No tak, mruknął i schował monetę do kieszeni. Milczeli dłuższą chwilę. Bernard patrzył na Henryka, a ten patrzył na Bernarda. Na twarzy numizmatyka widniała doskonała obojętność. Zdawało się, zapomniał, że przed chwilą coś zabrał od Henryka. A skoro schował monetę, znaczyło to chyba, że go zainteresowała. Bernard miewał często do czynienia z chłopami z zapadłych wiosek. W starej dziupli lub na polu odnaleziono garnek ze starymi monetami. Chłopi kryli skarb, milczeli. Bernard jeździł do nich, gadał. Obydwie strony uciekały się do setek podstępów. Jedna, aby za skarb wziąć jak najwięcej pieniędzy, druga, żeby jak najtaniej zapłacić za znalezisko. Całymi godzinami trwały targi. Bernard prawie zawsze wracał zwycięzcą. Muzeum otrzymywało nowy skarb. Zapewne uciekał się do sobie tylko znanych sposobów, żeby nakłonić opornych do sprzedaży skarbu lub przełamać ciemnotę, która niekiedy kazała znalezisko z powrotem zakopać w ziemi, bo matka ziemia się obrazi i rodzić nie będzie. Były to jego wspaniałe i chytre chwyty. Jeden z nich być może próbował teraz zastosować wobec Henryka. Oddaj pan pieniążek, rzekł Henryk zdecydowanie. Niezwykła moneta, co? Powiedział na wszelki wypadek. Bernard westchnął, ale pieniążka nie oddał. Gdzie go pan znalazł? Zapytał. No, na polu. Gdzie? Pod Piotrkowem, skłamał Henryk. Zabierz mnie pan na to miejsce. I wstał z krzesła. Ale Henryk ani się ruszył. Wolnego, panie Bernardzie. Najpierw powiedz mi pan coś o tym pieniążku. Bernard pogrzebał w kieszeni. Wyjął 10-złotówkę z kopernikiem i położył ją na stole.
To zamiast tej starej blaszki. Henryk aż poczerwieniał z gniewu. Mało? Zdziwił się Bernard. Pogrzebał w kieszeni, wyjął drugą 10-złotówkę. Henryk zapalił papierosa. Mało, rzekł. Zaczynała go bawić ta historia. Bernard skrzywił się, sięgnął do portfela. Teraz na stole znalazła się setka. Mało. Już była druga setka. Mało. Dorzucił 500. Mało, wołał Henryk. Dam 1000, powiedział posapując i stękając. Mało. 1500. Mało. Sięgnął do kieszeni do portfela. Dorzucił jeszcze 500. Za blaszkę chciał już dać Henrykowi 2000 złotych. Mało, powiedział ten spokojnie. Bernard zagarnął pieniądze. Położył na stole blaszkę. Zabierz ją pan, rzekł pogardliwie. 2000 daję. To są państwowe pieniądze. Więcej nie mogę. A w ogóle, redaktorze, jak się pan nie wstydzi? Moneta jest cenna dla muzeum, a pan chce nas wyżyłować do ostatniego grosza? To nie mój pieniążek. Wziąłem go z biurka człowieka, który już nie żyje. Moneta leżała wśród śmieci w biurku. Tym niemniej zabrałem ją bez pozwolenia nowego właściciela. Jeśli jest rzeczywiście wartościowa, będę musiał ją zwrócić. Trzeba było tak od razu powiedzieć, rzekł Bernard z oburzeniem. Przecież pan mnie o nic nie pytał. Schował ją pan do kieszeni i położył pan 10 złotych. Bernard pogładził swoje łysiejące czoło. Był wyraźnie zakłopotany. Panie, rzekł cicho, może pan tą monetę zwrócić właścicielowi, ale błagam pana, niech pan nie mówi, że chciałem dać 2000. Może uda się kupić taniej. Zgoda, muszę jednak wiedzieć, co to za pieniążek. Denar Bolesława Chrobrego. Denar zwany Gnesdum Civitas z 1000 roku. Niezwykle rzadki okaz, pan rozumie. Na całym świecie istnieje jeszcze jedna taka moneta. Znajduje się ona w zbiorach Muzeum Narodowego w Krakowie. Drugi okaz był w prywatnych zbiorach, lecz zaginął w czasach okupacji. Pan znalazł trzeci okaz. Prędzej bym się spodziewał, że ziemia zapadnie się pod mymi nogami, niż że danym mi będzie odkryć ten pieniążek. Denar Gnesdum Civitas może być ozdobą najwspanialszego zbioru. Za ten okaz bogaty kolekcjoner mógłby ofiarować majątek. Dla takich monet popełniano rabunki, włamania, morderstwa. Morderstwa, powtórzył Henryk. Skąd go pan ma? To przecież rewelacja dla całego świata numizmatycznego. Trzeci denar Gnesdum Civitas. A kiedy nareszcie pohamował swój entuzjazm, podsunął Henrykowi lupę i kazał obejrzeć denar. Niech pan patrzy. Na tej stronie widać głowę Bolesława Chrobrego. Co za utalentowany rytownik ją wykonał. To nie jest szablon głowy monarszej, jaki zazwyczaj spotyka się na wyrobach menniczych z tego czasu. To raczej realistyczny portret. Niskie, trochę wypukłe czoło, górna warga jak gdyby zaciśnięta, dolna naprzód wysunięta, mocno rozwinięta szczęka. W gładkim otoku głowa zwrócona na lewo, przez górną część ponad uchem przechodzi pasek, a na nim 5 kulek oznaczających diadem. Dołem na szyi również 6 kulek, jakby pereł. I na obwodzie napis Bolislaus, Bolesław.
A na drugiej stronie, widzi pan? W otoku prosty krzyż, końce ramion trochę ma rozszerzone. Między nimi cztery kulki. W obwodzie napis Gnezdun Civitas, co oznacza, że denar pochodzi z Gniezna. Prawdopodobnie wybito go dla uczczenia słynnego zjazdu gnieźnieńskiego w 1000 roku, gdy to w obecności cesarza Ottona III została oficjalnie ogłoszona samodzielna organizacja Kościoła Polskiego. Pierwsi polscy monarchowie wybijali monety nie dla zysku, lecz aby podkreślić swoją niezależność od cesarstwa niemieckiego. Czynili to okazyjnie, monet chyba wypuszczono bardzo niewiele, stąd i ich wielka rzadkość. Jak mówiłem, do tej pory odnaleziono tylko dwa takie okazy. Jeden z nich zaginął, a drugi jest w Muzeum Narodowym. Jak pan sądzi, czy denar ten był w obiegu? Oczywiście. Proszę zwrócić uwagę na charakterystyczne nacięcia widoczne na odwrocie denara. Za czasów Bolesława Chrobrego, a i znacznie wcześniej, kupowano na wagę. Odważono pewną ilość srebra jako zapłatę za towar. Na ogół nikogo nie obchodziła zewnętrzna forma kruszcu, czy była to moneta, czy też zwykły placek ulany ze srebra. Kontrolowano tylko dobroć kruszcu, monetę odgryzano lub nacinano, uważając, że czyste srebro jest twardsze od stopu. Do nacinania używano także maleńkich dłutek, które pozostawiały specjalnego rodzaju rysy. O, tu widać dokładnie owe ślady po dłutku. Ciekawe, gdzie znaleziono ten rzadki denar. Bernard powrócił do sprawy, która go najbardziej interesowała. Obawiam się, że tego już się nigdy nie dowiemy. I Henryk opowiedział mu historię węża morskiego. Zakończył. Denar Chrobrego poniewierał się w biurku denata między kilkoma pięciofenigówkami. Zapewne Marczak nie zdawał sobie sprawy, jak cenny okaz wpadł w jego ręce. Może robotnicy, kopiąc fundamenty pod jego domek, odnaleźli denar i dali mu go? Albo on sam podniósł go gdzieś z pola czy z drogi. Nie wiedząc o wartości pieniążka, wrzucił go do szuflady między stare rupiecie. Morderca został aresztowany? Tak, odrzekł Henryk z odrobiną wahania, lecz Bernard tego nie zauważył. Powiedział, nie pozostaje nam nic innego, jak dogadać się ze spadkobierczynią Marczaka i denar odkupić. Za jaką sumę? Jak najtaniej, jak najtaniej, zawołał Bernard i znowu zerwał się z krzesła. Jedziemy do Piotrkowa. Natychmiast. Mam niewiele czasu. Nie, oświadczył Henryk zdecydowanie. To nie da się tak od razu załatwić. Ja ten pieniążek wziąłem bez pozwolenia. Gdy sprawę wyjaśnię, moneta trafi w pańskie ręce. Ale musi pan na to trochę poczekać. A swoją drogą, rzekł Bernard, radzę panu zainteresować się, czy Marczak nie posiada jeszcze innych monet. W Piotrkowie kolekcjonerstwem wszelkiego rodzaju zajmuje się jeden z księży. Nazywa się Garnuszek. Wiem, że on zbiera także monety. Kiedyś konsultował się w moim gabinecie numizmatycznym. Niech go pan odwiedzi i ostrożnie pociągnie za język. Być może Marczak pokazywał mu swoje znalezisko.
Czy nie lepiej, żeby pan z nim pogadał? Muszę jechać aż na kresy Polski, w powiat Siemiatycze w województwie białostockim. Jeden malarz z Siemiatycz dał mi listownie znać, że w jednej z tamtejszych wiosek rolnicy uprzęże końskie przyozdabiają starymi monetami z napisem przypominającym pismo hebrajskie. Powracając, wstąpię do pana i ostatecznie zadecydujemy w sprawie denara. A tymczasem... Na razie zatrzymam monetę, zdecydował Henryk. Może będzie potrzebna dla toczącego się śledztwa. Ale chwilowo ani myślał powiadamiać Szpakowatego o pieniążku zabranym z biurka Marczaka.